Państwa. Już od dłuższego czasu, niektórych też czytam nawet. Jestem tu od roku, mieszkam z moją kochaną. Tworzę od kilku lat wcześniej, no to takie pierwsze dwa tomiki wydałem, no z przymrużeniem oka powiedzmy. Teraz już się wziąłem tak bardziej trochę, poprzeczkę podstawiłem. Wybrałem 5 fraszek, bo zajmuję się troszkę pisaniem właśnie. Nie tyle wierszem. Białych wierszy nie pisałem już o 17 lat. Zaprzestałem w zasadzie na ich początku, nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale jako że stylistyka według mnie przynajmniej fraszkopisarska jest trochę tak na wymarciu, postanowiłem właśnie tą stylistyką pisać i tą stylistykę rozwijać u siebie. Także mam takich 5 fraszek, 4 krótsze i jedną taką trochę dłuższą. O ludzkiej dojrzałości. Nie świadczy czara czy papieros w dłoni, jeno co z mózgu i serca, za pośrednictwem czynów i mowy się roni. Ten tekst napisałem w Olsztynie koło Częstochowy, czyli tutaj w tym województwie, w 2009 roku jeszcze. Następną fraszkę, którą napisałem w Puławach 2 lata później, nazwałem Post factum. Zdrowie moje kochane, powiedz, czemu z reguły post factum jesteś doceniany. Następna fraszka jest Znachor, też z życia. Napisałem ją w rodzinnych stronach w Końskowoli i brzmi ona tak. To jeszcze ze starszych tekstów. Gdzieś za górami, za lasami żył sobie znachor, leczący ziołami. Pewnego razu starsza pani, co kłopoty miała, po radę do niego się udała. Poradźcie na me bóle, rzekła kobieta. Znachor, wysłuchawszy jej, wyjął kajeta, wyciągnął zeń karteczkę, opisał zastosowanie medykamentu na ciśnienia spadanie. Nic w zamian nie policzył, jeno zdrowia na koniec życzył. Owa kobieta znachora się słuchała i leki z Bożej apteki zażywała. Za wysokie ciśnienie spadało, co wiele radości jej to dało. A gdy katechetka o tym usłyszała, to takie kazanie wypowiedziała. Niech pani to spali, bo to pewno satanista, idzie do lekarza, będzie dusza czysta. Nikt teraz ziołami nie kuruje, a że pomagało, na pewno co z diabłem wspólnego miało. O morał pytać nie musicie, wystarczy, jak się zastanowicie.
Fraszka Ustawa to jest świeży tekst napisany w Tarnowskich Górach w związku z tym, co się działo w służbie zdrowia. Minister zdrowia wprowadził ustawę nową, w której chory wybiera, jak umrzeć, z powodu schorzenia czy śmiercią głodową. Kolejną fraszkę to jest dosłownie na dniach napisana w maju tego roku w Małym Cichym, koło Zakopanego, jeszcze nie zdążyłem nazwać, a brzmi ona tak. Jakże nisko ceni się humanizmu nauka, skoro kawał mięcha to też sztuka. To tyle by było wstępie.
Brawa dla Jarka.